A dzisiaj jest właśnie, dzisiaj jest trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No dobra, słuchajcie, przyszedł klucz pneumatyczny. Marpol cztery tysiące osiemset newtonometrów, trzy tysiące dziewięćset obrotów na minutę, zasadki w zestawie, proszę bardzo, trzydzieści trzy i trzydzieści cztery. No, to czego ja potrzebuję właśnie. <clears throat> Szlagschrauber. No niech to szlag trafi. Impact wrench, pneumatycki utachowak. No i teraz, co tu w ogóle jestem zaskoczony, że to jest w takiej walizie. Szczerze powiem, nie spodziewałem się tego. Trochę powiem wam, to narzędzie waży już. I co my tu mamy, zobaczcie. Instrukcja obsługi, oryginalna, jedyna w swoim rodzaju. <laughs> Której oczywiście nikt nie będzie czytał. Ale patrzcie, tutaj tych nasadek mogłoby być więcej. Cwaniaki chyba wyciągają te nasadki i sprzedają ostatnio, osobno, tak? No niby na, na naklejce, no tak, ale naklejki sami se drukują, więc mogą wszystko nadrukować. Ale dla mnie najważniejsze jest, że jest rozmiar trzydzieści trzy. Zobaczcie, jaki kwadrat przepotężny. To jest akurat trzydzieści cztery. To jest kwadrat jeden cal. Potęga. <laughs> No jak tym nie odkręcę tej półosi, no to jest trzydzieści trzy. Oczywiście sześciokątna. Cóż to jest? Uchwyt, kurde, jak do jakiegoś młota pneumatycznego. Powiem wam, że... Aha, no tak, co tu jeszcze? W opakowaniu już pękło od masy. Tu jakiś olej. Jest ciężkie, nie? No już swoje waży. Lewar się w tańcu nie... Wiecie co? Yy, jak potrzebuję coś, <laughs> potrzebne mu jest jakieś narzędzie, to je po prostu kupuję. Narzędzie yy, służy latami. Z doświadczenia życiowego wiem, że jak coś kupię na swoje własne potrzeby, to mi się to potem w życiu bardzo często przydaje. Chyba przełączanie kierunków, albo nie, to cyk, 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 tu są cztery pozycje, więc no bo przecież nie będę czytał instrukcji. To jest siła zapewne, tudzież moment. Siła uderzenia. Tu jakiś kapsel trochę się nie wpasował. Nie wiem, no co, tu jest złączka na, na wąż. Niestety nie ma szybko złączki w zestawie. To jest trochę słabe.
No bo jak już dają taki kruciak, to mogliby dać równie dobrze kruciak na szybkozłączkę, prawda? No piękne, piękne, przepotężne. Będziemy testować niebawem. Właśnie instrukcję. Szanowny kliencie, dziękuję. O, tutaj bardzo ważny rysunek, jakbym chciał to kiedyś rozkręcać na części. Tutaj schemat podłączenia. dziewięćdziesiąt osiem decybeli jest konkretnie. <laughs> Sąsiedzi będą zadowoleni, jeden cal. No, kręci się wolno, aczkolwiek konkretnie, ręce urywa. Wpuścić parę kropel oleju, sprawdzić wąż, sprawdzić zaciski przyłączeniowe na wężu, ponieważ sprężone musi być czyste, niewielką ilość musi to jest przez filtr i oliwiarkę. <laughs> Dobra, tam jedną nakrętkę odkręci bez oleju. Mm. Tu coś o wężach. Codziennie. Kontrola wzrokowa, kompleksowe czyszczenie, czyszczenie filtra powietrza, olejenie. Muszę to codziennie teraz yy, wzrokową kontrolę przeprowadzać i kompleksowo to czyścić, więc skoro codziennie, to dzisiaj też. <laughs> Dobra, uwielbiam instrukcję obsługi i, że tak powiem, wymogi przepisów unijnych. No, tak, będziemy odkręcać półoś, będzie fajnie. Yeah! Do wlotu powietrza, słuchajcie. Kilka kropel. No, to mi się kurwa podoba. Kurwa, większych nie mieli.
Muszę zablokować. No i patrz. I tyle w temacie, słuchajcie. Zobaczcie. Załatwiło temat. Półoś odkręcona. Można śmiało wymieniać piastę. Zobaczcie. No, muszę zwalić teraz tylko zacisk. Dziesiąteczka na prowadnikach jest. Trzeba byłoby to oczywiście młotkiem najpierw poukładać. Prowadniki, znaczy śruby prowadników. No tu jakoś dziwnie siedzi, ale dobra. Ona ma śruby z tyłu niestety. Przy czym jedna jest tu, druga jest tu, trzecia jest tu. Zobaczcie na nowej. I jest ustawiona w ten sposób, że ta to jest u góry. No nic, to słuchajcie, z tym mniejszym kluczem pneumatycznym musiałem podejść. Jedną ruszyłem. Dobra, jedną mam. Jedną mam. Dobra, mamy to. O, idzie. No i poszła. Wiecie, to nie jest. To jest dobry samochód. Tu się śruby odkręcają. Dobra. Będzie dobrze. Będzie pan zadowolony. Panie Lewar. No, zobaczcie. Śrubki palcami wychodzą. Jednym paluszkiem. Zobacz. To jest amerykańska technologia, kurwa, dobry wóz. A nie jakieś parchate G, przeproszeniem, z Japonii albo co najgorsze od Niemców.
Jak ona ładnie tu wygląda. No to jest jej koniec. Tak, to jest śruba. Gdzie jest moja szczoteczka do zębów? Tak, to jest śruba. Ma, kochany. No to co, kurwa? Nasadka coś nie chce wejść. O. Wcisnąłem się jakoś i proszę. I idzie, słuchaj. I zaraz będziemy to mieli wymienioną. Powiem wam tak, już tam, już tam coś się rozpada, tam wypadają jakieś części z niej. Da się zauważyć ślady zużycia. No nie wiem, ten wielowypust jakoś mi tu nie chce wejść. O co tu chodzi? Już w sumie można złapać. Siłę ma. To tak trzeba. Tak, wiecie, o tak, bo tu musi ząbek zajść. No nie no, słuchajcie, ale wreszcie ta piasta jest wymieniona. Ja jestem mega zadowolony. Ja z tą piastą tak gruchotałem ją tak kuźwa z rok czasu, nie?
Takich czułości to ten samochód nie pamięta chyba od dziesięciu lat, nie? Nie zaznał takich pieszczot. Nowa piasta, nowa tarcza, nowe klocki. Jeszcze kiedyś go umyję. A ile nowych dziur znajdę. No i będziemy jechać, słuchajcie. Jeszcze powinienem w sumie dokręcić koło. Podsumowując dzisiejszy materiał, to jest uszczelnienie. Tak to się kręciło. Tam jest koszyk rozwalony. Czekajcie, to gdzieś widać, że one latają już. Widzicie? Tutaj już coś jest nie halo z koszykiem. Także, no, huczało. Miało prawo. Aha, piasta oczywiście idzie tam do kolekcji takich różnych ciekawych przypadków, jak powyrywane łożyska z kielicha, zjedzone do połowy tarcze i takie tam. Tak więc doktor Lewar mówi wam, smarujcie, smarujcie, bo to się źle kończy. No, to tyle. Dziękuję za uwagę. Do następnego. W Skodzie trzeba jeszcze wymienić sprężynę. W, w Voyagerze będziemy walczyć. <laughs> No właśnie, Voyager wraca. Wielki comeback Voyagera. Będą wymieniane wahacze, całe zaciski, przewody hamulcowe. Yy, tam jeszcze parę pierdół. Wiecie, robota na pół godziny bez yy, zabierania spodni, tak jak dzisiaj, wiecie. Jutro na mszę, nie? A tam wytrzepię się te spodenki. E, no i co tam? Czy w Chryslerze coś jeszcze? Aha, no wydech. No wydech trzeba zbudować, tak. Mam tam już kupionych parę rur. Yy, pominiemy oczywiście parę tłumików, bo to tam bez sensu za dużo tego żelastwa tam wozić ze sobą, nie? No po, po, po co? Yy, no, bo niebawem przegląd się zbliża. Tak chyba już mam w czerwcu jakoś. A dzisiaj jest właśnie, dzisiaj jest trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i Lewar zastosował dzisiaj po raz pierwszy w swoim życiu bardzo ciężki klucz pneumatyczny. Zaraz się przejedziemy trochę dalej. Zrobimy jazdę próbną. Mam wrażenie, że jest niebo lepiej. No, jest dobrze. Także dzięki, lajkujcie, subskrybujcie. Także bon voyage!